Halo, halo, dzień dobry, witam was wszystkich w kolejnym, ostatnim filmie w tym roku na moim kanale, ale nie ostatnim filmie ogólnie. Jest to Q&A z pytań, które zadawaliście w komentarzach, które otrzymałem na Discordzie. Pytań jest niewiele, co mnie smuci, aczkolwiek to powoduje też to, że mogę na niektóre tematy powiedzieć trochę więcej. I ogólnie mam nadzieję, że wyjdzie to dobrze, ponieważ jest dużo pracy w to włożone. W ogóle pozdrawiam was z ekranu 4K, z 60 klatek. Ogólnie no pokczam, no co mogę wam powiedzieć. Jedyne, co mnie ogranicza, to ten szum, który jest z tej skrzynki. Tam na dole. Także pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę pod tym filmem, jeżeli wam się film spodoba. Linki w opisie ważne są też do sprawdzenia, moi drodzy, do której musicie wejść od razu po obejrzeniu tego odcinka. Ale jeżeli jesteście na komputerze, to możecie w trakcie. Więc tak, przechodząc do rzeczy, pytanie pierwsze. Kiedy PL14 sezon trzeci? Otóż odpowiedź brzmi: nigdy. Nie będzie. Niepotrzebne. Ten sezon mi po prostu wystarcza. To nie jest coś, co potrzebuję jakby rozwijać. Myślę, że nie będę miał raczej innych pomysłów na tą serię niż siedzenie sobie w ramce i gadanie do was, ewentualnie przełączenie na scenę i omawianie tych jakże interesujących aktualizacji. A jeśli chodzi o tą serię, która była teraz z PL14, jakbyście sobie cofnęli do pierwszych odcinków, tam było coś takiego jak polecane gry na telefon. Gdzie ja mam telefon? O, na ten telefon, nie? Ogólnie to on rozładowany jest. Niektórzy potraktowali to jako reklamę, co w sumie mogłem przewidzieć, jakbym był troszeczkę mądrzejszy, aczkolwiek no wyszło to tak, jak wyszło i na tym to zakończmy ten etap historii. Dobrze, przejdźmy do drugiego pytania. Drugie pytanie zadał CatReaper, a brzmi ono: w jakie inne gry masz zamiar zagrać oprócz Hero Zero, League of Legends, Game Dev Tycoon, Ultimate Chicken Horse i innych gier, które ogrywałeś? Masz zamiar zagrać w gry, które nie zagrałeś i nagrać je na swój kanał? Odpowiedź, choć zaskakująca, brzmi tak. Jest taka gra, którą mam ochotę zagrać, której nie nagrałem, która tak naprawdę jeszcze nie wyszła. Jest to Cyberpunk 2077. Tak czekam na premierę. Jestem ciekawy, co to jest za gra. Nie grałem w podobne gry. I po prostu, no, myślę, że będzie to coś ciekawego i też trochę osób przyjdzie i zobaczy, istnieje sobie taki typ, który ma 3K subów i ma 20 wyświetleń. Jeśli chodzi o inne gry, było tam pytanie, czy to będą gry inne od League of Legends. Jeśli chodzi o inne gry, będzie to League of Legends na telefon jeszcze i no to będę chciał zobaczyć, jak to działa. Czy ten League of Legends na telefon, czy Legends of Runeterra. Różne takie właśnie gierki zamierzam sobie zagrać, to od Riot Games. Między innymi to na telefon i jeżeli Minecraft Earth mnie przyciągnie, to też się może pojawić, aczkolwiek jak na razie to Minecraft Earth spaliło mi telefon. Nie podobało mi się to, jak ta aplikacja potraktowała moc mojego telefonu.
Okej, trzecim pytaniem będzie pytanie od Mr. Go 2. No, mógłbyś mi oddać jakieś konto, ponieważ nie mogę odzyskać mojego konta, bo miałem włamanie, lecz mi nie uwierzyli. Ogólnie poziom tego pytania jest większy niż mogę umieścić tutaj na ekranie 4K, po prostu ponieważ nie mogę odzyskać mojego konta, bo miałem włamanie, lecz mi nie uwierzyli. Jakby to ta część zdania po prostu mnie urzeka w tym pytaniu. Myślę, że ktoś pisał je na poważnie. Nie, nie oddam konta. Jak już wspominałem na poprzednim odcinku, kont nie oddaję, oddawać nie będę. Traktuję jako pamiątki po części, ponieważ no, włożyłem na nie sporo czasu, no i chcę, żeby ten czas został ze mną, jakby tak wiecie. A zresztą, tak już mówiłem w poprzednim odcinku, link jest w karcie. O tutaj jest link. W filmie, w którym mówię, dlaczego nie chcę oddawać kont. Okej, także ostatnie dwa pytania. Jedno z nich zadał Watch Me, a jest to pytanie dotyczące historii mojego kanału tak naprawdę, bo pyta Watch Me mnie o jak założyłem kanał i kim się inspirowałem. Otóż mój kanał jest już dość stary, ma 5 lat. Założyłem go 2014 roku. Wtedy jeszcze grałem w Minecrafta najwięcej, to świetne czasy na Skyblocku w ogóle, 15 FPS-ów i te sprawy, to było piękne. I gdzieś tam, przeszukując YouTube'a, odnalazłem film Taxiego ZRT. Kojarzycie tego gościa, co w zasadzie Hero Zero skończył nagrywać, bo go to znudziło. I wtedy zobaczyłem, że no w sumie mogę sobie zacząć nagrywać. Mój pierwszy film to był film z serii pod tytułem Dobry Serwer, gdzie przedstawiałem serwer, na którym po prostu gram. Nie dostałem z tego żadnej rangi, nic, po prostu to w sumie dziwne to by było, nie? Nagrałem jeden film i... Nie oginaj się. I tak się to zaczęło. Potem przeszedłem na Happy Wheels, gdzieś w międzyczasie kupiłem Simsy. Jeżeli w ogóle chodzi o gry, które nagrywałem, no to było urozmaicenie na początku. Też było to karaoke, gdzieś tam się zdarzyło. Jak wiecie, pięknie śpiewam. <laughs> Na live'ach możecie to zwłaszcza poznać. I takie to były początki. Wtedy, z tego co pamiętam, najwięcej oglądałem właśnie tam rzeczy z Minecrafta, Happy Wheelsy u Roya, o tak, tego to dużo oglądałem, naprawdę. Tego było sporo. I ostatnie pytanie na dzisiaj. Patrzę tu, bo tu mam pytania, w ogóle tu mam podgląd, tu mam zdjęcie, a tu tam mam nad tym ścieżkę audio, nie? I mam tak pełno wszystkiego, kurde. Reżyser, scenarzysta, audiowiec? Dźwiękowiec w jednym po prostu, nie?
Ostatnie pytanie, zadał je Purple Ace. Czy masz jakieś porzucone oraz niewrzucone serie, które miały trafić na kanał, ale nie trafiły? Jeśli tak, to jaki jest powód niewrzucenia oraz zostawienia ich w zapomnieniu na dysku? Jeśli chodzi o serie takie dawno, dawno temu, kiedy moim mikrofonem nie był, nie miałem mikrofonu, to było urządzenie z laptopa, to mikrofonem tego nie można nazwać. Była to seria z jakiejś gry przeglądarkowej, z tego co kojarzę Blockminer, i nie trafiła z tego powodu, że ja już w tamtym czasie stwierdziłem, że to jest zbyt duży cringe, więc nie będzie fragmentu nigdy. Może kiedyś. A z takich nowszych serii to mam serię całą z Minecrafta, 10 chyba ponad godzin surówki. I ogólnie to tak wiecie, przybieram się, żeby to pociąć kiedyś tam, może coś z tym zrobić. Na przymierzaniu się to kończy zazwyczaj i odpalam program, a potem nic z nim nie robię. Znaczy ten materiał trzeba odszumić, a żeby go odszumić, muszę wyciąć ścieżkę audio. Może dlatego tego nie ma. To tak, to jeśli chodzi o tę serię, to są takie serie, niestety. Ale nie wiem, co powiedzieć dalej. Dobrze. I teraz czas na pytania, specjalne pytania zadane na Discordzie. Dlaczego taki kolor ścian? Jeśli chodzi o kolor ścian, to nie wiem, o co dokładnie chodziło, więc mogę powiedzieć o dwóch rzeczach. Kolor pianek, czyli turkusowo-szare, tak mogę je określić? Szary kolor. Tak, turkusowy i szary kolor pianek. Myślę, że to są najładniejsze odcienie dostępne, gdzie też tutaj turkusowy mi pasuje po prostu, gdyż lubię takie niebieskie kolory. No i szary do kontrastu, żeby nie było to jednak w jednym kolorze wszystko. Ogólnie jeśli chodzi o całe studio, to miałem nagrać film, jak ono wygląda. Ale to miało być, jak będę miał podłączony już światłowód i nie będzie miliona kabli na podłodze, ale no niestety tak nie stało się to w tym roku. Mam nadzieję, że stanie się to w przyszłym. A jeśli chodzi o tak naprawdę ścisły kolor ścian, jest to farba, z tego co pamiętam, ciepły lód się nazywa, więc pokczam ogólnie dla nazwy. To jest taki blady niebieski, szary powiedzmy, no praktycznie biała ta ściana jest, tak jakby na nią nie spojrzał. No, żeby po prostu, jak mam LEDy w pokoju, to żeby po prostu ta ściana nabierała koloru za każdym razem, kiedy zmienia się też kolor oświetlenia. Dalej kolejne pytanie. Czy kiedykolwiek próbowałeś się golić lodówką? Niestety nie zdarzyło mi się golić lodówką. Zazwyczaj golę się zwykłymi maszynkami.
I myślę, że w miarę mi to wychodzi, nie zacinam się. I ostatnie pytanie na ten odcinek. Czy oglądałem nowego Wiedźmina? Jeszcze nie. Czy obejrzę? Jeszcze nie wiem. Na razie to planuję zmontować ten odcinek, obejrzeć parę rzeczy z YouTube'a i zająć się, powiedzmy, swoimi sprawami. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, ponieważ już mój statyw prowizoryczny nie daje sobie rady. Wezmę sobie telefon w rękę. To jestem ja, to jest moje studio ogólnie, nie? Tam taki syf to trochę nie, to cenzura będzie. No ogólnie tak to sobie wszystko tu wygląda przecudownie. Myślę, że jak co jakiś czas pokażę, tak to będzie dobrze, ale jak będę tak pokazywał, to nie będzie dobrze. Ręka też bardzo dobry statyw, zwłaszcza że nie mam innego statywu. Chcecie zobaczyć mój statyw na ten Q&A? To jest mój statyw. To jest mój statyw, guys. Pudełko po butach. I to jak to się nazywa? Listwa. To jest mój statyw. To towarzyszył mi przez cały ten odcinek. Ale już mogę sobie się go pozbyć. Także dziękuję za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jest to ostatni film w tym roku. Następne filmy w przyszłym roku. Mam nadzieję, że będą też również ciekawe. I co? I widzimy się na nowy rok. Trzymajcie się i żółwik.